Dlatego rozpalasz ogień w moim sercu przez
Oświetlić.
Dobra, Gabor, no
to krzesiwo, Eybi.
<laughs>
sorry, padło na ciebie, musisz miotłę kupić.
No i z przyjemnością.
No.
Ja pamiętam, do czego miotła
No i dobra.
Trzeba dbać o
służyła.
No i miotłuj tutaj, no.
porządek.
Szybciutko do roboty by się wziął.
No dobrze. Panowie, ja będę wymiatać nawet, powiem.
Tak, tak, jest, jest.
<laughs> Gówno,
Siema sklep.
Kurde.
<laughs> ale dobra, wierzę ci.
Miotła. Dobra.
Ej!
<laughs> Brud.
Kurde, zmienili to.
Co zmienili?
O, ale zmiany tu są w ogóle.
No, patrz, bo było na drzwiach tu, nie? Był Shrek. A teraz Shreka nie ma.
No było coś takiego, było, no.
O, rzeczywiście, no.
Jest smok. Była aktualizacja.
Ale jest złodzieje.
Jakie
Nie wiem, to
Złodzieje Shreka.
złodzieje?
Shrek jest groźniejszy niż smok, tak mi się wydaje.
No, też tak mi się wydaje.
Nie, no ale... Ej, ej, ej. Kto by się bał Shreka? Shrek jest bardzo pozytywną postacią przecież.
Nie no, ja się nie boję, ale jest straszny.
<laughs> Ja się nie boję, ale jest
Strasznie
<laughs>
straszny.
przystojny chyba.
Strasznie przystojny, dokładnie.
No, to bym tak powiedział.
<laughs>
Wyjąłeś mi to z ust.
Ale sprzątanko.
To jest kurde.
Dobra, zakupy trzeba zrobić.
Hop, Gabor, halo!
No.
Co? Co?
Co tu za siano tu, o?
No daj se siana, zadzwoń do bociana.
A tu zobacz, o, nasrane, zobacz, o.
Dobra, to
O Jezu, przyszedłeś i nasrałeś, dlatego teraz się
A
ja idę
skarżysz.
tu siano, o.
kupić. Hejka, hejka, siemanko ziomeczku.
A kup.
Kupuję wszystko.
A tu, o.
Kupuj wszystko, co trzeba i postaw wszystko.
Wydałem połowę naszych pieniędzy, całego naszego dorobku
Tu, ja
Mogłeś wydać
życia.
pierniczę, pajęczyna.
całe, więc i tak jest okej.
Tu nasrane, tu
<laughs> No
<laughs> Jaka
pajęczyna, ja
zawsze coś.
pajęczyna? O, jest pajęczyna, faktycznie.
pierniczę. Pa,
Żeście
Dobra, place.
tukej, siano masz jeszcze.
zapuścili tą tawernę, tacy jesteście.
Ej, czemu nie mogę place? O, tutaj mogę place. Dobra, dozownik napojów. O, trzeba dozowniki napojów kupować, co za głupota.
Tu, czekaj, jeszcze, jeszcze. Tu, patrz, o.
Jasny gwint.
Tu, o, nasrane
No nieźle.
Już, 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 już.
znowu. Tu pajęczyna.
Firma sprzątająca grat. Tik.
Dobra, wszystko postawiłem. Wszystko gotowe.
Tu siano, o.
Dobrze. Jeszcze na zewnątrz jest siano?
Kup kupel, wiadro, jęczmień,
Tu
Się święty.
beczkę, dobra.
pajęczyna.
Jeszcze pajęczyna, te pająki wredne.
No, kupuję pająki.
I nie wiem, gdzieś jeszcze może? Gdzieś jeszcze brudno, 7% brudu mamy.
Dobra, kupuję jęczmień.
Jeszcze gdzieś? A faktycznie, no.
Dobra, kupiłem wszystko.
Kurde, nic nie widzę.
Gdzieś będzie coś. Wszystko kupuj, Bartek, wszystko sold out będzie, sold out.
No wszystko kupiłem, wszystko. Wydałem cały
Wszystko to kup dwa
Pewnie
nasz dorobek życia.
razy więcej.
gdzieś nasrane jeszcze jest.
<laughs> Ty, ale nie wiem, nie widzę, gdzie jest.
Wydałem cały nasz dorobek życia, żeby było super.
Ja właśnie nie widzę. Kurde, to jest tego.
Zagubiony jestem.
Dobra, teraz to muszę napełnić. Beczka jęczmieniu.
Gdzie to jest?
Dobra.
Bęczka jęczmieniu?
Beczka jęczmieniu, no.
Piwo będzie robić z tego chyba.
To nieźle.
No to na zewnątrz nie jest?
No przecież mam woda. Woda, cyk. I teraz jeszcze jęczmień i rozpocznij.
Ty wiadro, tak, wiadra trzeba kupić. No.
Dobra, robi się, robi się. Ja już mam wiadro, co ty gadasz?
A wiadra to podstawa, człowieku, każdy musi mieć osobiste.
No to kilka się przyda. No właśnie.
No dobra, to se kupcie trochę po wiadrze.
No dobra.
A ja kupię, a co?
Namówił.
<laughs> Kupcie po wiadrze, no.
<laughs> Wiaderko. Dobra.
Teraz zamykamy cały lokal. <laughs>
I po wiadrze walimy, to nieźle.
<laughs> I robimy sobie komorę wewnętrzną.
Tak, tak.
<laughs> Ciul, nie wiem, gdzie to jest ubrudzone tej.
Moja lewa komora.
Jak nie?
<laughs>
Też nie widać.
Dobra, ciul w to.
Kat się robi, poczekajcie chwilę.
Piwo robisz dla nas?
To się robi?
No, piwo się robi.
Tu się nalewa, zobacz, już możesz mieć
Ty, ale
A to jest zmywak.
naczynia, których nie mamy.
Ale nie mamy naczyń.
pierwszy wyprodukowany produkt powinniśmy się napić, przetestować, czy dobre.
No tak.
I drugiego też się możemy napić.
No to ja już mam kufel, a wy co?
Tak, o kurde, teraz
Ja
A gdzie ty masz kufla?
musimy kupić.
mam kufel, a wy co?
Gabor, chodź po kufle, no co, no trzeba się napić.
No właśnie, kupić trzeba. Wielosztuka.
Ciul z tym, że nie będziemy mieli pieniędzy na nic, no.
Wielosztuki, zapytajcie, że ma wielosztuki.
Dobra! <laughs> Trzeba sprawdzić, czy produkt, który sprzedajemy, jest jakościowy.
Opie, daj mi kufla. Talerz w sumie też kupię. Może do talerza se naleję, a co?
No ale mi chłop będzie piwo z miski, ja pił. <laughs>
Na co?
Dobra, cyk, rozpocznij.
Masz te piwo?
Dobra, gdzie mamy beczkę?
Dobra, robi się piwo.
Dawaj beczkę!
Weź do stojaka na piwo.
Kurde, nie mamy stojaka.
Czekaj, już kładę beczkę.
A mamy stojak, halo, piwo.
Nie stojak?
Mamy.
Postaw.
Poproszę piwo.
Czekaj, gdzie mogę postawić beczkę?
No tutaj no!
Piwo chcę!
Tu!
Nie mogę, nie
Tu,
A masz ją
mogę.
tu, stawiaj!
pełną?
Czekaj, umieść przedmiot, umieść przedmiot.
No umiesz.
No klikam umieść.
Piwo!
Nie mogę, mogę to tylko...
No jak to?
Nie, nic nie mogę.
No przecież nie wziąłeś tego.
No przecież mam beczkę w tym. W
A
Jak tu leży
ekwipunku.
nabierz to do środka.
beczka.
A, najpierw muszę do beczki nabrać.
Boże, chłopco z pustą beczkę chciał nam dać.
Ja pierniczę, ten chciał.
No i co?
Dobra.
No i co?
No i
Kluśniem, bo łyśniem,
Dobra.
pijemy.
panowie? Kluśniem, bo łyśniem.
O, i chodzi.
Proste.
O, ale mi się wibluje.
O kurde bela, co się dzieje?
Nie mogę chodzić.
Dobra. To jest idealny moment, żeby obsługiwać
Wow, chłopaki, dobra, otwieramy!
Kurwa.
klientów.
Ej, czekajcie, bo chyba najpierw stoły musimy kupić, bo nie mamy
Ja pierdzielę.
<laughs> Czekaj, bo ja sufitem
stołów. Dobra.
Po co na stojaka będą pić?
chodzę.
O, dobra, już idę kupić.
Jezu
Piwo,
Kurde ty.
święty.
piwo, wypij do dna. Słodkie
Ale się dziwnie
Dobra, czekaj, prawie
piwo, każdy
chodzi.
opanowałem chodzenie.
zna. Turu, tu, tu. Ja też
O,
Na odwrót
już
już umiem
jest.
opanowałem.
chodzić.
Tylko gorzej z
O.
Na odwrót jest wszystko.
myszką. Tego nie opanowałem.
Wszystko jest na odwrót.
Nie no, właśnie z myszką jest łatwiej. Idę do tyłu. O kurde, dobra.
<laughs>
<laughs> Piwo, piwo, pomoże ci. Piwa, piwa, nalej mi.
Dobra, czekaj, jak się...
Kupujesz te stoły, Bartek?
Tak, kupuję, kupuję.
Ty, nie ma... Aha, bo uwalony jest kufel, tak.
Kupiłem dwa stoły prostokątne, bo nie mamy innych.
Zupa piwna. A jak?
To połóż stół.
Dobra.
Piwna zupa. Dobra, nie będę pił tyle chyba.
Bardzo dobrze.
No już mamy stoły, mamy stoły.
Połóż. Po co dwa stoły?
Bardzo dobrze.
Chłopie, trzeba zupę zrobić.
Gówno trzeba. Otwieramy restaurację.
Piwną zupę.
Kasza jęczmienna, znaczy, musimy zrobić kaszę jęczmienną.
Czekaj, a w sumie... No właśnie.
5 wody, włożyłem wodę.
Czekaj.
Musisz włożyć jęczmień, kup jęczmień.
Jęczmień?
Nie.
Ja kupię.
Mogę dać wodę. Wodę mam.
Ale kup jęczmień.
Kurde, to kup. Ty, w ogóle trzeba otworzyć chyba, nie?
Nie, bo mnie tam nie ma, bo ja sobie wodę napełniłem. No to otwieraj.
Jęczmień.
Najpierw musimy chyba dać ten.
Dobra, otwieramy.
A dodaliśmy menu?
Jakie menu?
A po co menu, jak możemy otworzyć knajpę?
Dobra, włożyłem im menu.
Gdzie ten jęczmień? Do gara ci włożyć?
No tak, no do gara, do gara.
Tak, do gara, no, no. Tak, tak, jest, jest.
Kasza jęczmienna. Wrzuciłem, rozpocznij.
Gotuj.
Gotuję się.
Poczekaj, poczekaj, bo brakuje jednego składnika, muszę tam nasrać.
<laughs> Za późno, już ja nasrałem.
<laughs> Dobra, już, o, dobrze, robi się.
O, zupa z tym, dodatkiem.
Bardzo dobrze. Ale tu jaka potrawka tam się w środku.
Dobra, to trzeba... A nie, czekaj, bo zupa daje te życie.
Dobra, idę zobaczyć, czy pierwsi klienci idą.
Idą, mówisz?
Dobra, to dam no.
No idą, idą.
Jo.
To idzie.
Trzech idzie.
Ty, idą.
Idą.
Złodzieje idą.
Jakie złodzieje?
Ja mam miotłę do wywalania tych.
No idzie babeczka nawet, oho.
Menu jest. Ty, dobra, to już działa w sumie. To ja idę piwsko kolejne robić.
Dobrze.
Dobra, rób piwsko. To działa, dobra, siemano, czego chcesz, kaszę jęczmienną.
Dobra, to ja idę polować.
No i nie ma problemu, tak się składa, że mamy.
O, jakie to jest drogie.
Polujemy.
Podaj.
Dobra, siemano, kufel miodu, no i nie ma problemu.
A jakie dziki.
Cyk.
A my w ogóle
No i cyk, kasza jęczmienna, i cyk.
O, grzyba znalazłem? Nie, co to jest? Grzyb, tak.
Ależ proszę bardzo.
mamy mały income, panowie. <laughs> Mamy
Grzyb?
Co mamy?
25 zł.
Dobra, spokojnie, już zaraz będą pieniądze. Akurat tak się składa, że chcieli wszystko, co mamy.
O!
O, miskę znalazłem. Fajnie.
Dobra, ja robię piwo.
Dobra, zajebiście. Patrzcie, już mamy więcej pieniędzy.
O, dzika bije w dupę.
Kasza, kasza!
No tylko nabierz se do talerza, to będziesz miał
Kurde, jak mnie bije.
Nie mam talerza.
kaszę. To se kup.
Dobra, to co umyję.
Umyj se.
O kurde, gdzie zgubiłem.
Ty, te postacie mają imiona.
Dobra.
Mają?
No a ty nie masz imiona?
No. Ja mam, ale ja się nie nazywam
Masz imię? <chuckles> No.
A.
Anwen Lightfoot, tylko Gabor.
<laughs>
<laughs>
A widzisz, a bo nie mieszkasz w lesie, nie?
No, <laughs> może mieszkam właśnie.
Albo w sumie może mieszkasz, nie wiem, nie sprawdzałem.
<laughs>
Dobra, mam kaszę.
Bardzo dobrze.
Dobra, myję michę, znalazłem.
Dobra, zaraz będę miał kasę. <laughs>
Aha.
Ty, dwie miski nawet mam.
Dobra, ja już proszę
Ja właśnie też. A jest stojak?
Uuu.
bardzo.
Stojaka nawet nie mamy.
Miałem stojaka.
No nie mam stojaka na czyste naczynia.
Trzeba zjeść coś.
To ty stój, to ja będę na ciebie kładł, to będzie stojak.
<laughs> Człowieku, co ty mówisz?
Nic nie było jedzone.
<laughs> W ogóle mamy...
No kurde, całą wodę wypiłeś ze zmywaka.
Questa mamy, zamknij tawernę, bo my nie obsługujemy.
No i dobra. Dobra, mogę...
Za dużo wiary.
Czekaj, mogę ci nalać, nalałem ci.
Dobra. Nie ma zupy. Zupę chcę.
Zupa wyszła.
Zupa? Zupa, już gotuję zupę, czekaj.
Zupa wyszła. Kurde, nie mam wody przecież.
Gotuj zupę.
Tyk, już się gotuje zupa.
Zamknij tawernę.
Dobra, ja podaję piwo.
Jak z piwem?
Chuja tam, nie zamykamy nic.
No dobrze.
Ja daję piwo.
Da się biegać? Nie da się biegać.
No już biegasz.
Dobra, bierzcie miski, bierzcie miski.
Już biegam.
Spokój. Mam miskę.
Piwo.
Masz miskę? To fajnie.
Piwo.
Mam dwie.
Tyk.
O, to fajnie.
Piwo się robi.
Wystawka.
Brudny kufel.
Czekaj.
To trzeba im podać to.
O.
Dobra, idę podać.
A to podaj.
No podałem, o, znaczy pijany, pijany.
Miotła?
<laughs>
Zeżarłeś.
Won mi stąd!
Zeżarł.
Won mi stąd!
A do miotłą trzeba.
Pijak, pijak.
Won mi stąd!
<laughs>
Ty, on jak Wolverine wygląda. Idź stąd.
Dobra, potrzebna jest kasza i dwa alkohole, dobra.
Won. Stary, dużo rzeczy jest potrzebnych.
<laughs> A co nie jest potrzebne?
Na przykład trzeźwa obsługa, kurde.
Aha, głupie, to akurat najgłupsze, co kiedykolwiek wymyśliłeś.
Da.
<laughs> Weź ty, Gabor, czasami nic nie mów.
<laughs> Masz rację, słuszna uwaga, wybacz, towarzyszu.
<laughs>
Dobra. Piwa chcą.
Player 2 inwentory?
Chociaż ja bym coś może, bo mam.
Ej, Gabor, jak jutro nas nie zaleje, to przyjdziesz się napić?
Co? Jutro?
<laughs> No, może nie jutro, pojutrze.
O cholera, zalewa was?
Nie ma problemu. Chętnie bardzo. No my Wrocław ogólnie.
A to nie wiadomo, co będzie jutro. <laughs> To się
To nieźle.
Znaczy Bartek, ty się nie masz czego bać, ty na 73.
okaże. No ja wiem! No, nie no, ja mówię, no jedyne, czego się boję, to że inny budynek we mnie pierdolnie.
piętrze mieszkasz. No człowieku, ja mieszkając w piwnicy mam
<laughs>
Budynek?
większe zagrożenie.
No, ty to na pewno.
Cholera.
Ale mnie jeszcze nie zalało, jeszcze sucho jest. Nawet pranie daję, żeby się wysuszyło.
Jeszcze.
Won mi stąd, pijaku zasrany.
O, no i klasa.
Psik.
O, drugi poziom!
Stół
Okrągły
Skrzynia!
okrągły.
stół!
O
Wow.
O!
Co za dźwięk śmierci?
Co się dzieje?
Fanzloch, żyjesz?
Wystraszyłem się zombiaka. Myślałem, że to jest krzak i chciałem go podbić, a to zombiak.
<laughs>
Mogę położyć. A, dobra.
Podobny, no.
Ej, bo jedzenia nie ma! Nie ma tych, jęczmienia.
To kup!
Bo nie, a stać nas na jęczmień?
No to kup jęczmień.
Ja zabrałem pieniążki z zombiego.
Chłop dwie kasze chce. I dwa piwa.
No, chłopiec pojebany. No dlatego mówię, jęczmień kupcie.
A mamy pieniądze? Mamy pieniądze, to kupię jęczmień.
Mamy pieniądze, bo zarobiliśmy, bo ci biedacy nam dali.
Dobra, AB, kup jęczmienia dużo.
Dobra, czekaj, zamknę i otworzę.
A po co?
Żeby quest nam szedł.
Grzyb.
Słuszna uwaga.
No już zrobiłem. Dobra, więc tak. Greetings, greetings. Dobra, ja kupuję jęczmień.
Kup jęczmienia dużo, bo to jest podstawa naszej makrotechnologii.
Ej, bo zesrał nam się sianem przed domem.
O Jezu!
Weź.
Nie on, tylko ja! <laughs>
Dobra, Gabor, posprzątaj po sobie.
Czemu srasz sianem?
Bo jestem bocianem.
<laughs>
O cholera.
Let's go.
No nieźle, oddałbyś trochę, jak tyle masz.
To trzeba se zarobić.
Głupie.
Głupie. <laughs> Głupie.
Kto by zarabiał?
Tak, fakty.
Ej, bo nie mamy kufli. Gdzie są kurwa kufle?
Ja przecież daję wszystkim kufla pełnego wodę.
Przecież nie ma kufla.
Ty jesteś kufel.
Zostaw kufla.
Jest kufel. Myję przecież właśnie.
Ej, chcecie żabie udka?
A co ja kurwa z Francji jestem? Żeby
Ja nic nie utkam,
Kurde,
żaby jeść?
zostaw mnie.
pająk!
Gdzie pająk? Zabij go.
No, biję go po dupie.
Dobrze, dobrze.
Bardzo dobrze. Ty, ale niezła obsługa jest, tylko nie zarabiamy.
No.
Coś znalazłem.
Nie no, zarabiamy, co ty pierdolisz, już prawie 500 mamy.
Mówisz?
O, gruczoł węża wypadł z pająka.
Prawie 500, 350.
<laughs> No prawie
<laughs> Prawie 500. Kurwa, to...
No prawie 500, no. No co ci chodzi?
Ekonomista się znalazł.
Widzisz, już mamy prawie. <laughs>
Niezły ekonomista. Gdzie jest piwo?
Ej, ale nie ma muzyki, czemu nie ma muzyki? A w nocy może nie ma muzyki.
Właśnie, w ogóle gra jest cicho.
Można później kupić tą szafę grającą.
Ej, bo ten. Ej, bo pijana jest.
A ktoś tu... Won mi stąd!
Weź ją jebnij.
Won mi!
Dobrze, dobrze.
O, to jest głębokowodna Helena się tak nazywa.
Głęboko wodna Helena, co?
No deep water, no.
<laughs> Helena Deepwater.
<laughs> Nie wiem, co ci chodzi, że śmiesz. Głębokowodna.
Dobra, już mu dałem.
<laughs> A już mu dałeś. Boże, piwo.
No kurde. Dobra, wrzucam.
Achievementa dostałem. Koniec tutoriala.
Muszę iść po wodę. Ale jesteśmy kozacy, tak szybko zrobiliśmy tutorial.
No, bez kapy.
A ja mam grzyby.
13 minut, a my już po tutorialu, pojebane.
Grzyby?
No, zielone, niebieskie i
A to z tego
Dobra,
białe.
była jakaś potrawka grzybowa chyba.
robię kaszę.
Z grzybów, tak kojarzę.
O, ogryzek wezmę sobie na potem.
Kaszuję ich na hajs. Dobra.
Dobra, trzeba to sprzedać.
Ej, bo woda się skończyła w zlewie. Już dolałem.
Już, no ja, no dobra, niech ci
Ty kup.
Kup wodę.
będzie.
No a jak?
Kurwa, to jak za darmo jest.
Zaraz wezmę tam wodę z Odry sobie wezmę. Z zalewu.
No nie, stary, bo zacznie świecić. <laughs> Nie rób
<laughs>
No ale sporo i teraz.
tego. No, aż za dużo.
Kurde, przechodzę.
Człowieku, pop, jaki barczysty się przepycha.
Gdzie jest piwo?
Kupiłem skrzynkę.
Halo? Kupcie więcej kufli, bo nie mamy kufli w ogóle. Weźcie się ogarnijcie troszeczkę.
Przecież pod stołem się...
Po co ci?
Człowiek...
No, żeby pić, no.
No to
Nie pić,
Ja
się
tylko...
wiem, że ty Fanzloch bezpośrednio z beczki pijesz, <laughs>
wymienią. Kurde, no.
<laughs> On z miski pije.
ale i trzeba kulturkę troszkę <laughs> w tej tawernie zachować.
Najwygodniej. Nie.
A po co ta skrzynia?
O, czekaj, miska będzie.
Na co to?
Na alkohol.
Tam jest, grzyby chowam tam.
To po co, jak można w brzuchu trzymać? <laughs> Grzyby?
Skrzynia alkoholowa.
Tak.
Jasny gwint.
Alkoskrzynia tak zwana, tak, tak, jest, jest.
Człowieku.
O, chcę zupę?
Ty, który mamy poziom tawerny?
Masz zupę.
Dałem zupę.
Drugi dopiero chyba?
A to ja se zeżrę.
Tak.
<laughs> Daj piwo.
Szybkość obsługi mamy niską. Szybciej obsługujcie obsługę.
No przecież wszystko jest obsługiwane, no.
Na 74% jest.
Kurde, jak się... O, jęczmień nie ma, jęczmień.
Kupuję jęczmieniu dużo.
Dobra, to idę. Dobra, kup jęczmień, kup jęczmień.
Bo zupę trzeba zrobić, a jak?
I kupię jeszcze kufle i talerze.
Dobrze.
Tego nie trzeba.
Bartek mówi, że trzeba.
No trzeba, trzeba.
A tam on nie widzi, że tego pełno mamy.
A, gówno.
Zobacz, tu wszystko leży brudne, trzeba posprzątać, a nie.
No w sumie racja, w sumie racja.
Nic nie leży, sam leżysz, kurde, najebany pod naszą tawerną.
Kurde. Widziałem pajęczynę w kącie, proszę to posprzątać.
Już, już, już idę.
Kurde, nad tym, zmywarką.
Dobra, bo się piwo skończyło, co, do czego doprowadzacie?
Już, już.
No kurde, nie ma piwa, jak mam pić?
No już, człowieku! Multitasking.
No właśnie nie ma piwa, no właśnie w tym jest problem.
Ja pierdzielę.
Jakbyś na więcej płacił, to by było piwo.
<laughs> Gówno.
Gościu.
Dobra, idę się napić. Nie, nie idę się napić.
Dobrze.
Jak masz się
O, tak nie dobrze.
Nie ma piwa przecież.
napić, jak nie mamy piwa, no?
Już się robi piwo, no.
Kurde, gotuj to.
Ale
I kasza też się robi.
Szybko.
zmarnowaliście piwo.
Ja nie marnowałem, jedynie co mogę sobie jeszcze zupkę zjeść.
Ja piłem. Jezu, ile klienteli.
Kurde, i nasrali, ogryzek jeszcze, ja...
Ty, Morgana jeździec burzy.
Kurde, ile ludzi.
Ale mają...
O wow.
Jakie mają dziwne imiona tutaj.
Dobra, nakarmiłem ich. Kurde bela, wszystko zajęli.
Boże, człowieku, ty patrz, jaka tu jest ten... Piwo niech się robi szybciej.
Ja pierdzielę, nie ma... Nie ma misek, nie ma misek.
Ja już daję, już ty jesteś.
No mam miski dwie.
Już daję.
Gówno, nic nie ma.
Mam, o, pyk, pyk.
No to podawaj.
Brak wolnych miejsc. Gdzie są stoły, Bartek?
No i...
Gdzie są stoły?
Proszę, dwa miski.
O! Dwa miski.
No stoją.
Dobra, ja myję miskę, myję miskę.
No i po co myjesz, jak ja ci dałem miskę dwa?
<laughs>
<laughs> No to im podawaj, a nie się opierdalasz.
Kurde, no podałem, kurde, wystawione jest, co mam ci jeszcze to?
Do roboty się weź troszeczkę. No to wystaw jeszcze raz.
Ale mobbing w tej robocie.
No jak wystawię jeszcze raz, to wypiję albo zeżrę.
Piwa potrzeba,
Czekaj,
Dobra, mam
a nie
umieść.
już.
kaszy.
Umieść, kurde, jak się umieszcza?
No gdzie piwo? No bo ty żeś kurde nie zrobił tego piwa.
Wystawiłeś to piwo? No piwo, fermentator
Tutaj musisz jeszcze.
Kurde, tu się przecież robi, no.
jeszcze!
Fermentować musisz, no.
Co za człowiek.
No przecież wiem.
Weź to sfermentuj, człowieku.
Chłop niesfermentowane piwo chciał pić.
No już się rozpoczęło.
Szybko te piwa, bo się ludzie
A
Brzeczkę chciałem się napić.
niecierpliwią.
do mnie mieli problem, że ja pustą beczkę chciałem położyć. A chłop bez fermentacji chce podać piwo.
Dlaczego nie? Kurde, tutaj ogryzek leży, tutaj nasrane jeszcze, ja nie wiem, nikt nie
Weź te Gabor
Już, już.
sprząta.
trochę to posprzątaj, co ty robisz w ogóle?
No już, no już, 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 człowieku.
Idę kupić stół, bo się klienci nie
Nikt nie sprząta.
Gdzie jest brudne?
mieszczą, bo tyle taki ruch mamy.
Dobra.
No to ogryzek przecież można
Greetings,
Proszę, o, jest
samemu wyrzucić.
greetings.
piwo. Masz, babeczka dostanie, a jak?
Dobra, kupiłem jęczmień i kupuję jeszcze stół okrągły.
A po co ci ten stół?
Dobra, kupiłem im stół.
Co za człowiek.
Żeby nasrali na stół.
Nie ma zupy, zupę trzeba zrobić.
No to ja już kupiłem jęczmień, ja już zrobię, już zrobię.
Znowu? Dobra, już, już, już.
Hej, porozmawiaj z kupcem.
To idź pogadaj z nim.
Poczekaj chwilę.
Cyk, nastawia się.
Dobra, gdzie on jest? Gdzie jest kupiec?
Gotuj, szybciej. No na
Gdzie
Co z tym
zewnątrz.
kupiec?
piwem?
Gdzie?
No na zewnątrz jest kupiec!
Dobra, to ja idę kupiec.
Więcej piwa.
Idź do kupiec.
Dobra. Tylko im podam piwo.
Najebana tu stoi.
Ja podaję, o
Dobra, podałem piwo.
Won mi stąd.
proszę, hop, a, hopowie, no.
Gdzie jest kupiec? Halo, kupiec! O, tutaj, porozmawiaj z kupcem.
No ten co tam pieprzy pod nosem.
Witam.
Won mi stąd, pijaczko.
Widzę, też to widzę.
Wystawka.
Chcesz dobić targu? Znajdź chude straszydło.
Znajdź chude straszydło. Oj to.
Chude straszydło jest z tyłu.
Gabor, chodź tutaj szybko. <laughs>
<laughs> Co za gość po prostu. Wypierdalaj. <laughs>
Weź tu jebnij komuś, bo tutaj człowiek najebany siedzi.
No kto jest? No to swój do swego ciągnie.
Od razu bić.
Już, won. Bezpośrednio z tymi frajerami.
Moje.
Dobra, czyszczę kufel.
Ty może ogryzek do kaszy dodamy.
Smacznego.
Można.
Sekretny składnik.
Jak najbardziej.
Wody nie ma. Co z tym A to nie jest chude straszydło.
Aj, tam nie ma.
O, znalazłem chude...
Wodę.
Czy to nie ty?
No za nami jest.
No to chyba z nim rozmawiam.
To mu najebcie czy coś.
No nie no, on chce nam pomóc, człowieku.
Pogadaj.
<laughs> Co za typ.
<laughs> Jak to pomóc?
No on nam pomaga, bo to jest taki, wiesz, no siema, co tam podać i tak dalej.
<laughs> Złodziej, pijak. Dobra, podałem już im wszystkie dania.
Nie no, w żadnym wypadku.
Ty, macie topory?
Mamy
To proszę
Mam topór,
topory.
to wykarczować.
mam topór.
Toporuję.
A właśnie się nie da, wiesz?
Nie mogę toporować.
No to...
Za wcześnie, musisz z dynią pogadać, ja mu najebę.
To nie... No to...
Gadaj z dynią.
<laughs> Gadaj!
<laughs> Ludzie.
Gadaj z nim.
Ludzie. <laughs>
No jeszcze musisz gadać więcej.
O, to się marnuje. Gadaj z nim więcej. Powodzenia. <laughs>
Powodzenia. Dobra, teraz czyścimy. O. Teraz to działa. No nie, zepsujesz go.
No i proszę tam kukurydzę posadzić raz.
Good luck.
Zepsujesz go.
Dobra, idę obsługiwać. Bo się opierdalacie tam.
No obsługiwać trzeba, kurde, ten. Nasiona znaleźć.
No, opierdalasz się i tyle.
No ja
Człowieku.
Dobra, już podałem.
pierdzielę. Nie będę gadał z nim, ja go nie lubię.
Zamówienie mamy jakieś. Sprawdź tablicę zamówień.
Co?
Oh my god, jedzenie na wynos.
Jaką tablicę?
Dostarcz jedzenie do klienta. Ktoś piwo na wynos zamówił do nas.
Co?
A gdzie?
Co ty gadasz? Gdzie?
Przed tawernę zapraszam, raz. Tablica zadań tu
Ale
Idę, idę.
jest.
gdzie masz to zanieść?
Ja pierdolę.
Nie wiem. Nie jest napisane.
Ja pierdolę Glovo średniowieczne.
Glowo! Żabka już.
<laughs> Dobra, to bierzemy zlecenie, ja wezmę plecak, zaraz i jadę.
Weź, biorę to. Gdzie? Co za człowiek, tylko roweru nie za...
<laughs>
A, no tak. <laughs> Jezu, ile zamówień.
No weź piwa nie ma, no piwa, nikt nie robi
No już!
No
piwa.
Idę po jęczmień.
uspokój się, gadam ze straszydłem.
<laughs> Gadam.
Ja już robię piwo. Rozpocząłem fermentację, znaczy piecację.
Dobra, trzeba znaleźć nasiono.
Nasion. Wszystko zaczyna się od
<laughs>
Nasiono.
nasiona.
Nasionym.
Nie
A co się...
Dobra.
posionym.
Karmię ich piwem.
A dobra.
Zrobiło się to piwsko?
No jeszcze się robi.
To ja jęczmień zrobię. Znaczy ten, kaszkę.
To rób, rób.
Znalazłem nasiono.
Dobra, kurde, Bela.
Ale jedno.
Człowieku.
Trzeba, ja myję, ja myję.
Myj, myj.
Myj się w końcu, nie będzie dupić na tej kuchni.
Myj, myj, myj.
Fakty, dobrze mówi, dobrze.
Dobra, umyte.
Umyte.
Dobra, biorę jęczmień, idę im podać wszystkim.
Podawaj, podawaj.
Umyj ten jęczmień.
Jedz.
Siatę dajta.
Ty też jedz. I ty też jedz. I ty też jedz.
O kurde, tam jest ten wiatrak przed nami.
Zajebiście, ogarnięte. Dobra, trzeba włożyć to do fermentacji.
Masz kaszkę. Robią nową kaszę robię.
Dobra, siema.
Człowieku.
Dobra, wkładam do fermentacji.
Kaszę chcę robić. Fermentuj.
Fermentuję.
Ty, jaka ładną tutaj ogródek robi. Fanzloch, to ty robisz ładny ogródek?
Tak, tak, no, zbieram nasionka.
Ja cię sunę, bardzo dobrze. Ty, jebło
Oj.
Mam już 6.
nam, Bartek, kup młotek!
Co jest? Jak to jebło? Co jest?
Kup młot, idź po młot! Napraw to!
Czekaj!
Nie toporem,
No nie, już
Siekierą, siekierą!
Bartek, nie toporem!
rozpieprzyli.
<laughs> No nie działa topór!
Halo, jest bridge!
Dobra, idę kupić szybko! Idę kupić!
Idź kup młot. Idź kup młot. Ty młotku, kup młot.
<laughs> A ten typ cały czas greetings, Trevor!
<laughs>
<laughs> Za każdym razem
Wita się, fajnie,
Szybko, bo się
jak
ładnie.
rozdupca nam, Bartek.
podchodzi. Nam kurde restauracja wybucha, to greetings, Trevor!
Rozdupca się, Bartek.
Dobra, już biję, już biję. Nic nie działa! O, działa.
Już? Naprawiaj.
Naprawiam, naprawiam.
Naprawiasz?
Chyba?
Czy nie?
Nie wiem. Halo, przecież uderzałem.
Ty.
Musisz w odpowiednie miejsce zepsute uderzać.
Halo!
Tak!
A gdzie jest zepsute?
No to, no widzisz skąd cieknie, ty kurde.
No tam, gdzie napieprza.
A, rzeczywiście.
Co za człowiek, gdzie zepsute? No nie wiem, tam gdzie ci w mordę leje.
Ten nawala po prostu po
Ten,
Tutaj jeszcze.
naprawionym tym i wbije w to.
stary, on toporem zaczął nawalać, to było.
<laughs>
Ach. A później ty, to się coraz bardziej
O,
Dobra.
psuje.
działa. No i zajebiście, wiedziałem, co robię.
Nie ma misek. Misek nie ma.
No to kup.
No jakie kup? Ty jesteś kup.
Dobra, mam 5 brudnych przy sobie.
Weź tą beczkę.
<laughs> Ej, weź tę beczkę.
No jak?
No właśnie nie mogę jej wziąć.
Już, już weź beczkę. Ja biorę, bo tu się ludzie nie denerwują się.
Kurde. Motyki nie mam.
Dobra, myję talerze.
Nie wychodźcie, nie bądźcie źli.
Daj mi motyki.
To dla pana.
Motyki to se kup.
No kurde, pieniędzy nie ma.
Kaszy nie ma. Miski nie ma.
Kaszy? Masz, już daję ci kaszę, masz.
Kup miski. Miskę kup.
Nie
Na co miska?
O Jezu, ty!
kupuję miski, kupuję motykę.
Na co ci miska?
<laughs> Ale ja do Eybiego mówię.
Weź się ogarnij, człowieku. Co? Co do Eybiego?
Jego nie ma w sklepie.
<laughs> No właśnie, idę do sklepu.
No dobra. Więcej kaszy.
Dobra, o jak ładnie.
Chłop ogródek robi tej.
No tak, będę tym, farmerem.
Tak. PogChamp.
A jak?
Dobra, dobra, ja lecę napełnić wiadro. Wiadro, wiadro, wypij do...
No nie polecam.
Jest tu jeszcze więcej wody.
<laughs> Jak tam gotowana kukurydza?
No robi się, rośnie.
My mamy tu...
Rośnie. Dobra, to ja już zaczynam robić beczkę. Kolejną beczkę śmiechu.
Dobra, rób.
A po
Ja tu na...
Robi się beczunia.
co ci beczka?
No w sensie, żeby alkoholu więcej mieć.
Z kukurydzy?
Bo to dobrze mówi. No, ze wszystkim.
Jakie kukurydzy?
No jak?
Co ty pierdolisz?
No właśnie, po co ci kukurydzy?
Przecież nic o tym nie powiedziałem.
Ja powiedziałem.
No to po co mówisz? <laughs>
<laughs> To...
Się zdziwiłem, że z kukurydzy chcesz piwo.
To... Biorę alkohol i podam. Dobra, dwie kasze, dwie kasze. A, myję talerze.
Piwa.
Albo kufel.
Tak też może być. Kolejny kufel.
Babyczka.
Pipi.
Ogryzek wezmę na potem.
Czemu nie umyłem tych talerzy?
Słuszna uwaga.
Brudny... A nie ma kurde
Wody!
No,
wody, dobra.
Już nalewam, już nalewam.
taki jesteś, no.
Ja już nalałem. Nalej więcej.
Już, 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 już.
Trzeba jakąś tą instalację podciągnąć.
Nalej więcej.
No, jakąś fotowoltaikę.
A da się?
Nie.
Kurde bela, szkoda.
Mogę ci dać ogryzek w zamian.
Nie, dziękuję.
PogChamp.
Dobra, potrzebuję więcej jęczmienia. Musicie robić.
To kup ktoś.
Nie ma.
Kup ktoś. No łatwo ci mówić.
No, bardzo łatwo, tak cyki powiedziane.
<laughs> No to weź kup.
<laughs> Mam kupić?
Dobra, musimy zarobić
Ale po co jak ja mam?
Tak.
650 pieniążków.
Co masz?
Jęczmień.
Co?
Jęczmień?
No jęczmień mam w ręce.
No to rób jedzenie.
A, sorry.
No to ty czekasz?
Nie, nie, jadłem jak paczkę chipsów.
Dawaj hajs.
No, rozumiem.
Dobra, gotuję się już. No czemu kufli brakuje?
No zmywam!
Zmywaj.
Ale zmywasz, kurde, daj spokój.
Też zmywam. Ktoś musi na tym zmywaku zapierdzielać.
No. Wody nie
Dobra, jest
No, już
ma.
tylko...
kukurydza się robi, no, no, prawie, prawie.
No to idź po wodę.
<clears throat> No już.
Dobra, to dałem.
Kurde, nie macie wody? Masz wody 3.
Już, już, już. No już, bo umyłem właśnie.
Dobra, idę napełnić wiadro.
Ty, no przecież jest wszystko gotowe. O, znowu ogryzek. Dobrze.
Co tu pan chce?
Ale tu syf się robi, no nikt tu nie sprząta chyba.
No, Gabor się opierdala, no.
Strasznie.
Strasznie, strasznie.
O, mogę kupić szafę grającą, kupujemy?
Póki...
Dobra, beczunia nam się skończyła. Teraz zabieram tę beczkę.
Gdzie jest brudno? Ktoś widzi, gdzie jest nasrane?
Wszędzie.
O, pajęczyny widzę.
Będzie nasrane, a ty nie widzisz.
No jak to mi wskaż miejsce, to ci posprzątam.
No, Fanzloch tak mówi, to ja mu wierzę.
Nie będę ci wskazywał miejsca.
Czemu?
O, przyszło zamówienie, sprawdź tablicę zamówień.
O! A ten poprzedniego Ubera zrobiłeś?
A ja w ogóle właśnie <laughs> oddaliśmy tamto, bo ja nie wiem.
No to ty miałeś wziąć.
Jedzenie na wynos, kasza jęczmień. Nie wiem, co z tym trzeba zrobić, bo...
Nie ma jakiejś mapy?
<laughs> Czekaj, no kaszę...
Jedzenie na wynos. Podążaj.
Gdzie muszę podążać?
O, jest! Dobra, no możesz se w tabie ustawić.
Gdzie? Tak?
Tak.
Zadania. Jedzenie na wynos.
To możesz ustawić?
Podążaj. O, rzeczywiście, biegnę z kaszą, biegnę z kaszą! <laughs>
<laughs> Co to
A masz kaszę chociaż?
<laughs> Masz
Wziąłem. Wow, biegnę, biegnę, a ten ziomek... Greetings, traveler! <laughs>
Greetings, traveler. Exactly. Ale ładnie gra, mam nadzieję, że bez praw autorskich.
Szybko, szybko.
Tak, tak.
A ja nic u mnie nie grało.
Autorskie takie.
No bo tu u ciebie nic nigdy nie gra.
A bo ty...
<laughs>
Ach. Trzeba było zainwestować w szafę grającą.